Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem VKIE Napęd. Sorry za dziesięciodniową przerwę, ale byłem w Niemczech na świętach. Eee, no wiecie, jak jest w życiu, raz się jest tutaj, raz się jest tam. Eee, no, widziałem, że kilka numerów wyszło w tym czasie, gdy mnie nie było, ale z tej okazji zrobimy sobie live'a na dniach. Myślę, że po nowym roku jakoś po, po Sylwestrze sobie pierdolniemy live'a, przesłuchamy takie rzeczy jak na przykład E P Sierry wyszło, jakieś tam numery też, jakieś odrzuty, coś od Fałkiego też wyszło, widziałem na kanale Rafiego, to sobie sprawdzimy razem. Na live'ie myślę jakoś drugiego, trzeciego stycznia e, szykować się. E, VKIE Napęd. Wróciłem właśnie autobusem, jechałem z Niemiec piętnaście godzin. Troszeczkę to trwało, jeszcze nie poszedłem spać, ale nagrywam od razu, bo widziałem, że klipik skoczył, na Spotify nie słuchałem oczywiście, że była rzetelna reakcja jak zwykle. No i co? VKIE Napęd. VKIE pisał na Instagramie, że niby to jego najmocniejszy numer, jaki wyszedł do tej pory, więc przekonajmy się, czy tak faktycznie będzie. Let's go.
Zdrowie kurwa!
Ej, yeah. Typy chcą, by życie było z nimi zawsze fair. Może skumają, kiedy w końcu wezmą to na klatę. Ćwierć bani w rok, sam zarabiam cash. A to, że w końcu widzę uśmiech, działa jak jebany napęd. Każda suk na backstage'u chce wbić na zabawę. Jak nie walą dynksu, są kurwa niemrawe. Zdaj sobie sprawę, znam to na pamięć, weź nie podchodź nawet. Południe to mój sektor, tutaj jako dziecko stwierdziłem, że się nie liczę zresztą. Nie wbijamy szpilek, my rzucamy mięso. Już wolę być sam, zawsze trafiam na jebniętą. Kiedy w końcu
Już wolę być sam, zawsze trafię na jebniętą. Feks w sumie trochę. Niech kurwa każdy da lajka, kto nie ma jebnięte, nie miał kiedykolwiek jebniętej laski, nie? Zobaczmy, ilu nas jest.
coś zrozumiesz, to szokuje, prawda? Jak nie masz nic, nie ma opcji, że cię nie zmieni kaska. Nie spadniemy z góry, mogę iść o zakład. Z windy tutaj wszedłem, teraz z wami jazda. Ej, nie gramy w podchody, bo jest wyrobiona marka.
Ej.
VKIE dwa zero dwa trzy, mam duży plan, by z wami zagrać. Powróciłem z braku weny, jadę was kurwy na haksa. Jestem inny niż wtedy, jestem bohaterem miasta. Ziomal se nie radzi, boi się z tego zejść. Mówi, że to jest nieważne, jeśli dziś przyjdzie śmierć. Pojebane, że mam ją na jeden S M S. Jeden S M S, jeden raz, potem nie chcę jej.
O kurwa, to on z tym S M S-em jest zajebisty, to było na, na snippecie na Insta, nie? I ja pierdolę. To on teraz pierdolę w chuj, nie?
W każdym mieście w kraju kurwa mam słuchaczy. Ty chcesz gadać o biznesie, kiedy nie masz ciapy. Nawijam to serducho niesie, ziomy stoją za tym. Żadne kurwa kraty, mamy pewnik na następne czasy. Przez tabletki cały tydzień trwa dłużej niż seven days. Wiem, co mnie stworzyło, więc nie będę się wozić jak śmieć. dwa dwa na karku, ciężki okres, bo mnie zjada stres. Mówi, że chce mnie zostawić, no bo ją przerasta pace. Typy chcą, by życie było z nimi zawsze fair. Może skumają, kiedy w końcu wezmą to na klatę. Ćwierć bani w rok, sam zarabiam cash. A to, że w końcu widzę uśmiech, działa jak
Ćwierć bani w rok, sam zarabiam... Kurwa, ćwierć bani już? Damn. Propsy w chuj, co? Też byśmy chcieli tyle zarabiać, ale ja na przykład się pochwalę, że dostanę wypła... A nie wiem, czy mogę mówić, ile dostanę. No ale na pewno nie ćwierć bani.
jebany napęd. Każda suk na backstage'u chce wbić na zabawę. Jak nie walą dynksu, są kurwa niemrawe. Zdaj sobie sprawę, znam to na pamięć, weź nie podchodź nawet. Południe to mój sektor, tutaj jako dziecko stwierdziłem, że się nie liczę zresztą.
Kurwa, ten beat jest zajebisty. Kto robił beat?
E, a to jest tego! Do, do, do epki pierwszy numer. Yo, nie wiedziałem tego. Pazzi. Offkey. Okej. Ciekawy chuj.
Nie wbijamy szpilek, my rzucamy mięso. Już wolę być sam, zawsze trafiam na jebniętą. Krew na chodniku, a na twarz flash świeci. Pytam, co sianem za streamy, pięć cyfr, przelew leci. Wydam cały ten plik na sy. Tak wtedy jak byłem jeszcze gnojem i bujałem się bez wiedzy. Jebać matwi human. Traki dla nich tak jak wór dla szpuna. Jak chodzi o siano, potrzebuję tego tak jak Oskar Skuna. Południe to mój sektor, tutaj jako dziecko stwierdziłem, że się nie liczę zresztą.
Ej!
Nie wbijamy szpilek, my rzucamy mięso. Już wolę być sam, zawsze trafiam na jebniętą. Południe to mój sektor, tutaj jako dziecko stwierdziłem, że się nie liczę zresztą. Nie wbijamy szpilek, my rzucamy mięso. Już wolę być sam, zawsze trafiam na jebniętą.
Paco jest na klipie, teraz by wiedział. Rider większy niż... <laughs> Dobrze by tu pasował Paco na tym bicie i mu w chuj, nie? Ej, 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 ej. No, mocne to jest chuj. Mocne to jest chuj. W porównaniu do tego numeru wcześniejszego, czyli to grube baby, to rozpierdala w chuj według mnie. To jest totalnie wyższy level, nie? No cap. Bo grube baby, okej, numer taki inny, trochę był eksperymentalny, ale nie siadał mi jakoś mocno. Porównując do tego numeru, to jest kurwa niebo a ziemia, przynajmniej dla mnie. No. I to jest taka moja opinia o tym numerze. E, dajcie znać, co u was, dobrze was widzieć, napierdalamy teraz więcej, bo będę w Polsce już, ale będę pracował od czwartego stycznia. No ale jak będą jakieś premierki, to na pewno będę sprawdzał, tak jak mówiłem, live'ik będzie z wcześniejszych numerów. No i co? Dobrze was widzieć. Wszystkiego dobrego życzę, gońcie za marzeniami, nakurwiajcie dalej. Grind never stops.